Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj z Bulim na zupełnie nowym serwerze, z zupełnie nowymi zasadami. To jest serwer taki bardzo mały. O Jezus!
<laughs> A nie mówiłem?
Tu jest złoto! I coś zdobyłam, to nie złoto. I to jest serwer, ja mam teraz wielki problem, bo nie mam <laughs> żadnych narzędzi. To jest serwer z modami. I ów ten serwer z modami będziemy sobie teraz uskuteczniać. Modów jest węgiel. Chodź do mnie.
Sporo.
Tu jest węgiel. Modów jest sporo, tylko uważaj, bo tu jest dalej, jeszcze wyżej, dalej się idzie.
Ja zajdę do ciebie.
Modów jest bardzo, bardzo sporo.
To poczekaj na mnie tam.
Bo chyba coś koło 50. Mam na ciebie czekać, czy mam sobie iść do góry, bo się trochę boję?
No poczekaj, poczekaj, ja ci narzędzie dam. I będziemy od razu kopać w tym kamieniu.
No dobra, tylko trzeba byłoby jeszcze jakiś dom sobie znaleźć. Tu jest mnóstwo węgla. Modów jest sporo, jest to serwer trochę techniczny, tak, jak można to nazwać?
No tak, tak.
A trochę po prostu tak dla nas, dla kobiet, coś w gestii Simsów, ogrodu i tak dalej, dekorowania i tak dalej. Oczywiście ja tutaj jestem przeszczęśliwa, bo są różnego rodzaju zwierzątka, te dobre i te złe, ale są także roślinki, które oczywiście uwielbiam w grach, bo przecież sama w życiu realnym dupy to nie ruszę, żeby roślinkę ogarnąć. Tu jest ciemno, ja tu nie idę.
Poczekaj na mnie, bo ja tutaj jeszcze kopię żelazo, bo żelazo potrzebne będzie nam.
Zaraz mi coś tu wyjdzie. Bo sama sobie dupki nie ruszę w życiu realnym, żeby roślinkę ogarnąć. I moje roślinki długo nie żyją. No ale generalnie rzecz biorąc w grach lubię, oczywiście lubię. Wiesz co, jestem tutaj tak trochę przekopana.
Ja cię widzę.
Fajnie, że mnie widzisz.
No na mapce.
Bo nakopałam sobie... No tak, gdzieś tam jesteś. Nakopałam sobie tutaj tego dyrta, żeby się tutaj skitrać. Wolałabym sobie jednak pójść trawkę pozbierać, póki widno. No dobra. Także coś dla mężczyzn i coś dla kobiet. Coś siema.
Heja.
Coś będziemy tutaj odwiedzać Buliego, bo planujemy razem mieszkać. Ale dobra, Buli tu wcześniej grał, więc pozamulał, bo nie mamy absolutnie żadnych operatorów. Operatorów, to tak się nazywało?
No tak.
Ani żadnych operatorów.
My nawet nie mamy już opów.
Niczego nie mamy zupełnie. Kilof, dobra, mam kilof. Także tutaj bez żadnej ściemy. Siekierka to później, łopata też później. Miecza nie masz?
Ty, noc się robi, nie wierzę. Ja się boję.
Ale mam tego... Węgiel.
No ale ja się boję tak zostać tu w nocy słońca, ja tu się zakopuję. Tu w ogóle...
Musimy stąd w ogóle iść, bo tutaj jest spawn. A że spawn ma ochronę, więc tu za bardzo kopać nie możemy.
Ja tu się chcę kitrać. Ja nie chcę tu żadnej obrony, <laughs> ja chcę tu coś skitrać na noc. Rozumiesz? Ja tu nie będę walczyć z mobami.
A mobów jest dość sporo i ciekawych mobów.
Tak. Także no, coś dla mężczyzn, coś dla kobiet. Wracam do tego, co mówiłam. Czyli będziemy razem, powiedzmy, mieszkać w domku.
To chodź, schowamy się tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie ty kopałaś.
Dobra. Będziemy mieszkać w domku razem, ale no właśnie chcę.
Zakop nas.
Ale będziemy jakby osobno pracować sobie. Mamy jakiś...
Czy ja będę się zajmował całą techniczną częścią, Agnieszka
A ja będę dożywiać, jak zwykle na całych serwerach, co robi Agnieszka, dożywia się i roślinki, kopie i robi warzywka.
całą resztą. I kopię.
Nie mamy żadnego żelaza. Masz żelazo?
Tak, sporo.
To możesz to w końcu przetopić ten węgiel, bo trochę mi tu ciemno.
No można na razie.
Nie wiem, jaką mam jasność <laughs> ustawioną. A trochę mi tu ciemno. Mamy mapkę, ale fajnie, tu zobacz, widzisz tą mapkę? Jak się zmieniła?
Mhm.
Słodko. Mapka jest zupełnie pod innym tym. Mamy zupełnie dużo tutaj różnych rzeczy. O, już jest jaśniej.
Ale duże ironu nie dawaj, bo musimy go oszczędzać.
Tu mamy też dużo po prawej rzeczy, ale nie możemy ich brać oczywiście. Możemy sobie zobaczyć, jak tylko to, jak to zobaczyć, jak to budować.
Budować.
Dobra, ja chcę mieczyk na pewno i chcę pochodnie.
Jakby ktoś sobie pograł na tej paczce, to chyba ją udostępnimy, co? Ludziom.
Jeżeli ktoś będzie chciał sobie pograć, to ją udostępnimy, ale na pewno nie od razu.
Jak nie od razu?
Nie.
Nie?
Niech poglądają pierw.
No dobra.
<laughs> Poczekamy sobie tu na dzionek, będziemy zwiedzać. Ogólnie chcemy zrobić taki mega fajny... Tu jestem, to jest mapka. Aha, bo tu sobie skaczę, to jest mapka. Tak?
Trzymaj pochodni trochę. Proszę.
Taki wielki dom i w ogóle nie będę zdradzać, co tutaj mamy ciekawego. Zaś Sebastian będzie sobie tutaj robił elektrownie atomowe, jądrowe i w ogóle. Co to jest? To jest gruszka jakaś, tak?
Mhm.
Winter squash? To gruszka?
Zimowa coś tam. <laughs>
No to, że zimowa, to się domyśliłam. Nie mamy drewna, żeby zrobić sobie crafta, nie?
No mamy.
Masz drewno?
Ale ja jestem przygotowany, nie co to.
Co to ja?
Co to ty.
No to dajesz crafta i rob mi mieczyk.
Proszę.
Rób mi mieczyk.
Nie dostałeś mieczyka, to dostaniesz.
Dostałam kamienny. A chcę żelazny, no dobra. Niech ci to będzie. Tutaj to, co?
Oj. Mnie wysypało.
Jak to? Niezbyt ciekawie. Jestem sama.
Nie, bo mam za mało ramu przygotowanego.
Mało to. Mało to Winter coś tam daje. Jedzonka, no dobra. No i tak, będzie wszystko zautomatyzowane, poza oczywiście farmą, sadami, roślinkami, domem, ogrodem i tak dalej. No, także będzie trochę zabawy. Aktualnie pytanie, może na jakich modach wygraliście, jakie mody polecacie, czy wam się taka seria podoba, co o tym myślicie i tak dalej, i tak dalej.
Czy będziecie chcieli zagrać?
Tak, może kogo tu widzicie na tej serii? Myślę, że dużo osób odpowie pewną osobę, kogo by to widziało, pewną trollową osobę. Myślę, że jeżeli będzie chciała, to oczywiście zapraszamy. No, bo slotów jest trochę, zobaczymy, kogo tu możemy zaprosić, żeby było ciekawiej i żeby... Co tam jest? Aha, tu jest mój dead napisany, okej.
Tak, już zginęłaś na serwerze, już dałaś radę.
No tu zginęłam na serwerze i proszę bardzo.
Oh.
Dead, 22, nie, to chyba są kordy, nie wiem.
Niestety paczka jest bardzo, bardzo zasobożerna i nie każdemu pójdzie.
No, ale generalnie rzecz biorąc to, Boże, myślałam, że jest Kogama, ja oczywiście już chciałam na dwie kratki skoczyć, mimo tego, że tu w ogóle nad tym nie ma drugiej kratki wolnej. Ale ten... O czym mówiłam? O osobach, że tutaj mamy parę slotów, więc jak ktoś będzie chciał z naszych znajomych, to oczywiście pogramy, tak? Tylko żeby sobie w drogę nie wchodzić, żeby sobie nie psuć, nie...
Oczywiście się dogadamy, nie?
No, pewnie, że się dogadamy. Dobra, w ogóle co ja stoję i w ogóle nic nie robię. Kop, Eliien, kop. No nie tak stoisz jak ta ciapa.
Ja się już loguję.
I co, i teraz... A, dupa, już pokopałam. Teraz wszyscy patrzą na parę klocków, bo ten... Ogólnie są bardzo fajne tutaj itemki, także naprawdę, naprawdę ja się zdziwiłam, jest mi bardzo fajnie. Z tego powodu, że są różnego rodzaju itemki. Co to jest za ten? Czekaj, co to jest? Co to będzie tu mi pisze?
Jak najedziesz na itemek, to u góry masz
Salt ore. No to widzę. Ale nie wiem, co to jest salt ore, bo tutaj są po angielskiemu.
salt.
Mhm.
To jest sól.
Aha. To coś do kuchni?
Prawdopodobnie. To jest od moda, gdzie jest sporo zwierzaków chyba.
Mhm. Potem udostępnimy te mody, które my mamy, ale na początku chcę znać wasze zdanie, jak wygraliście z modami, czy graliście, czy lubicie i tak dalej, tak dalej. Jakie mody lubicie, jakich nie lubicie. Żelazo znalazłam. Oczywiście też dużo czasu będę spędzała tutaj na tym serwerze, co mam tego świadomość. I w sumie odwlekałam trochę tego Minecrafta, przyznam się tutaj przed Bulim, bo wiem, ile Minecraft zabiera czasu.
No co ty?
<clears throat> Będę spędzała dużo czasu na serwerze, coś tam kopiąc, tak, tworząc, robiąc, bo nie wszystko da się nagrać.
No nie będę chodziła po kopalniach i kopała z wami. No chyba, że będzie ktoś mi towarzyszył, będzie śmiesznie i będziemy się tutaj zabijać, płonąć, topić w lawie i tak dalej. No, także oto takie coś. Jeżeli chodzi o serwer minecity, bo myślę, że też mogą takie pytania się pojawić, bo join the game, to nie zamykamy absolutnie żadnego serwera.
Siema.
Serwer tam też będzie.
Serwer będzie działał.
Jeżeli będziecie chcieli oczywiście grać na serwerze, to czy z nami, czy cokolwiek, to tylko, nie wiem, wiadomość do nas i kiedy, co, gdzie, jak. Tam to nie kop, bo tam jest koniec kanionu. Zaraz będzie ten.
Mhm.
No, także tam też będziemy grać. Czemu ja gravel kopię siekierką? Będziemy tam grać. Na razie jest mało osób, bo myśmy trochę nie mieli czasu, święta, nie święta, inne zajęcia i tak wyszło jak wyszło. Ale generalnie rzecz biorąc będziemy tam wracać, bo tam jest bardzo fajnie. Też nie ma Spela, nie ma Izy, każdy ma też właśnie swoje zajęcia i trochę jest ciężko we dwójkę ten serwer ogarnąć, w pojedynkę, bo też wiadomo, że jest ciężko z różnym, żeby się wyrobić, różnymi zajęciami. Ale żebym wykopała w tego tunelu. Nic się rano nie robi. Zegarki, nie ma tu żadnego zegarka, nie? Takiego, wiesz, z modu.
Mhm.
Trzeba chyba sobie zrobić ze złota zegarek. Bardzo chętnie lubię zegarki robić ze złota. No tak, w realu nie mam, to chociaż tu mam. <laughs> Żartuję. Nie noszę zegarków. I lubię sobie mieć zegarek, żeby wiedzieć właśnie, która godzina, czy wyjść na powierzchnię, czy jeszcze posiedzieć. Czy jeszcze się pokampić przed potworkami. Co znalazłeś?
Nic exp za węgla.
A ja mam skałę. Znaczy tą jaskinię.
No, to będziemy eksplorować.
Mhm.
Aha.
No to żeś właśnie poeksplorował.
Koniec eksploracji.
<laughs> Uważaj. Próbuję się to przekopać, ale tu nie jest łatwo.
Ale tak czy siak będzie trzeba coś znaleźć, żeby się gdzieś zabunkrować.
O! Co tu jest?
Bo ja przed tych, nie wiem, już...
Co tu jest? Chodź tu, zobacz, tylko bardzo ostrożnie.
Daj mi chwilę.
Nie mogę. To twoje słynne daj mi chwilę. Massacration po prostu.
Ja tam.
No to mamy co robić. Tylko tak, no tutaj w ogóle są jakieś teleporty, też coś tam, coś tam, takie fajne rzeczy są, ale to nie będę wszystkiego zdradzać. Weź tutaj poświetlę trochę, żebym się nic nie zrespiło. Co robisz?
Szczerze mówiąc, sama nie wiesz, co jest jeszcze.
Nie do końca wiem, co jest jeszcze i bardzo się z tego powodu cieszę, bo właśnie przed nagrywaniem, no tu jestem, czekałam na Sebastiana i usłyszałam świnkę morską i było świnusia!
Dobra, pokaż.
Nie wiem, czy to są świnusie. Ma, daj mi jakiegoś kilofa jakiegoś, hej!
A nie dostałaś?
No co, no to taki kilof to mi się zaraz właśnie skończy. Nie ma żadnego takiego tego? A, dostałam już, mam.
Zobacz, co tam jest, tylko bardzo ostrożnie, bo jest bardzo, bardzo, bardzo wysoko.
No, kanion.
Nieźle, nie? Kanion w kanionie.
Następny. Psy. Nie no, myślę, że kanion na razie nie jest dla nas dobrą rzeczą.
Ho, Nie, nie jest. Ja myślę, że na razie moglibyśmy gdzieś pójść, albo się gdzieś, wiesz, przenieść.
No właśnie, na powierzchnię.
Na razie nie.
Jest dzień?
Nie jest jeszcze dzień. No nie odkopuj, to jest...
Jest dzień, Aga.
Nie jest dzień.
Jest dzień.
No gdzie ty masz dzień, jak jest...
Dzień.
Mhm, okej, dobra, jest dzień.
Dobra, no. Sól nie wiem, czy jest nam na razie potrzebna.
Dobra, tam... Nie powinnam tak robić. Biorę wszystko. Dobra, to co, wydobywamy się stąd?
Bierz wszystko. Jeszcze tutaj ten koper, ten pomarańczowy coś.
To bierz koper, ja biorę sól do kuchni. Każdy ma swój świat i swoje kredki. Aha, ty robisz tak. No dobrze.
No muszę się podciągnąć. Podejść do orów. Nie, już ci się już skończył kilof.
Nie no, nie no, co ty. A tam jest ten, tam jest ten. Co tam jest?
Każdy wchodzi do góry na swój... <laughs>
Chyba żartujesz. Oczywiście, że nie. Tam jest węgiel, mało, to nie chce mi się. Idę za tobą. <gasps> Mhm, to se poszłam. Super.
Spadłaś?
Mhm.
Umarłaś.
Nie.
Szkoda.
<gasps> No nie mogę, no co jest? Sobie tak, schodki dla królowej, bo królowa nie umie skakać. Co tu? Kolejna komnata?
Patrzę, czy mam narzędzia.
Narzędzia.
Bo jeszcze się nie przyzwyczaiłem do tego nowego podręcznego.
A czemu my tutaj przekopujemy się, jak tam jest wolne przecież?
Aha.
A chcemy szukać... Może zakopmy to, co?
A czemu?
No bo ktoś wejdzie, wiesz, będzie się ten...
Kto?
Idziemy ręcznie szukać sobie miejsca, czy jednak gdzieś nas ten tak jest na...
Nie, wiesz co, pójdźmy cały czas na północ, zobaczymy, gdzie dojdziemy.
No dobra.
Tutaj gdzie ja idę.
Tylko nie mamy jedzonka, żeby tak robić.
No też fakt.
O, tu jest bardzo ładnie.
Tutaj można zbierać.
I tu jest jakiś...
Widzisz to?
Co tu jest? Co tu?
Te chrząszcze?
Co tu?
Nie.
Świerszczyk.
Świerszcze.
O, tutaj! Tu, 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 tu. Siema.
No. Nie zabijaj.
Nie chcę. Co tu zbierasz?
Jedzenie. Chodź tutaj do mnie. Dostaniesz trochę rzeczy, żebym mógł zbierać jedzenie. Albo ty zbieraj jedzenie.
No co to jest w ogóle to, co zbierasz?
No jedzenie.
Ale jakie? Z czego ono wypada?
No to musisz przeczytać, Agnieszko, bo ja nie widzę, co zbieram, bo nie mam miejsca.
Z czego ono wypada?
No zaraz ci pokażę.
Tam jest ul.
Tak, są ule.
Rozwalimy go? Ja wiem, że to jest ul i że są ule, tylko...
Jak on słodko sobie tutaj cyka. Dobra. Słonko jest chyba dość wysoko już, co?
O, chodź, tutaj są te.
To są?
Tutaj są te jedzenie.
Pokaż. A co to jest to niebieskie?
Nie wiem, nie widzę.
Nie wiem, ale to jest fajne. Zbieram to. Dla mnie utrudnieniem jest jeszcze to, że jest to po angielsku.
Kwiaty zwykłe. Chodź tutaj zbieraj.
Miałeś pokazać mi, gdzie to jest, a nie miałam zbierać.
Tutaj.
To jest to?
Tak.
To jest jakieś drzewko, co?
Taki no krzaczek.
Że jest to po angielsku i no ten, mieliśmy iść na północ.
No i idziemy prawie.
Tak. Prawie.
Fajna mapka, gdzie widać graczy.
Tak, fajna mapka, gdzie widać graczy. Dla mnie trudne jest właśnie to, że to jest po angielsku wszystko i będę się tego uczyć mniej więcej, powiedzmy. No wiadomo, że nie wszystko się domyślę. Masz więcej serduszek niż ja. Czekaj, muszę coś zjeść.
Ja muszę trochę wyrzucić z ekwipunku, bo szkoda miejsca.
Pomidorka zjem. No to jest... Co to jest to Saiban? Soiban? Soiben? Co to jest?
Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Potem to czytasz. <laughs>
No, to jest... A eggplant? To jest jakaś śliwka chyba. Seler?
Nie wiem, dobra, idziemy na północ.
Czekaj! To chyba jest... Co to jest? Mustard seeds? Dobra. Gdzie jesteś?
Tutaj na północy.
To, no dobra. Dawno nie ogarniałam Minecraftowej mapy, sorry.
Aga, ty nigdy nie ogarniałaś Minecrafta.
Nieprawda. Nie chce mi Sebastian iść tym buli speedem.
Spoko.
Bo szybciej jedzonko stracimy. Czekaj, coś tu jest. Coś zielonego.
To są kwiaty tylko.
To zielone?
Tak.
To jest jedzonko jakieś.
Piszę nawet orchidea.
A, no tak. A orchidee są piękne. Trochę mi się laguje, niestety. Stoisz w miejscu?
Ta? Tobie też?
Mhm. Stoisz w miejscu. Nie wiem, gdzie jesteś.
Wiem, wiem. Bo ja jestem jednak na laptopie.
No właśnie, to jest ten mały problem. Co tu zrobić?
Czekaj, bo ja chyba wiem, co to, czego to wina.
Tam coś widzę, co pójdę kawałek dalej. No, tylko zwykły kwiatek. Ale to chyba nie. Grass Garden. No, to jest do ogrodu. Trawka jakaś, to sobie weźmiemy. No coś tu wypadło, jakieś chyba nasionka z niej.
Przelogowałeś się?
Nie.
Bo nagle mi się...
Czekaj na mnie.
Ja tu sobie chodzę wokoło, nie bój się. Bo nagle mi coś się pojawiłeś po prostu. Ale coś, wiesz co, nie widzę krów, nie widzę takich zwierzątek, wiesz.
Są też.
No dobrze. No takich trawiastych tych to powinny być przecież, nie?
Wiesz co?
Tak?
No chodzi o to, że się generuje ten świat, no.
To jednak możemy tak na razie zakończymy nagrywanie.
Przyjrzymy się.
Znajdziemy sobie miejsce, gdzie uwijemy nasze gwiazdko i zbudujemy nasze imperium. Zielone zresztą. <laughs> Zielone i maszynowe. I po prostu w następnym odcinku sobie tutaj ogarniemy resztę spraw, co będziemy robić, jak będziemy robić, czy chcecie, jak chcecie. Nie?
Mhm.
Aktualnie niech się świat wygeneruje. Ja tu nazbieram jeszcze roślinek podstawowych na chlebek. To co? Kończyłem? Gdzie jesteś?
Jestem, czekam na ciebie.
Gdzie na mnie czekasz? Gdzie jesteś?
Poczekaj, no, Aga.
A.
Muli.
No rozumiem. Znaczy ja bym do ciebie doszła, gdybym wiedziała, gdzie jesteś.
Spójrz na mapę.
No na mapie tak... Da się to jakoś powiększyć, tą mapkę? O Jezus, ja sobie powiększył. Gdzie ty tu jesteś? Myślisz, że cię widzę? A ta mapka nie idzie razem ze mną, co? Bo widzę, że nie idzie razem ze mną ta mapka. Oj, świat się dopiero generuje faktycznie. Lala, tu jest kanion, w którym żeśmy byli. Tu była lawa nawet w tym kanionie. O, to ciekawe, ci powiem szczerze. Nie widziałam. Tu jestem ja, a ty gdzie jesteś?
Gdzieś ty poszłaś?
No, cię sorry, że nie widzę. Stałam tam, gdzie stałam, jakby cały czas sobie chodziłam w kółko. Zbierając trawkę. Jestem przy tej górze, gdzie jest lawa.
Dobra, no to poczekaj, a nie łazisz.
Gdzie ty jesteś? No przecież jestem tutaj cały czas w tym samym miejscu. Jak przejdę się parę kroczków, to ci się nic nie stanie. Już się zgubiłeś, to i tak wiesz. No gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. Bo mnie tu zaraz coś zeżre, bo już robi zachód słońca. A szkoda byłoby to wszystko stracić.
<clears throat> Świat jest duży, bardzo duży, więc jest co robić. Jest gdzie łazić, co zwiedzać i co budować, albo bardziej miejsce pod budowę, zabudowę, czy cokolwiek. Mam pewien pomysł, ale wam tego nie powiem, bo to z czasem. Sebastian, robi się ciemno, gdzie ty jesteś?
No dobra, no to się zakończ nagrywanie.
No to ja się zakopię i kończę nagrywanie, bo się robi ciemno. A Seba gdzieś zniknął. Ja nie wiem, co się z nim stało.
Ustawiam sobie.
Aha, no to sobie ustawiaj. Ja sobie zrobię lepiankę. Nie ma mnie. Puh, nie ma mnie. On sobie ustawia, patrzcie, no ja czekam na niego, żeby zakończyć nagranie, żeby się ładnie pożegnać, a on sobie ustawia. No patrz, no chill out, luz, blues i orzeszki. <laughs> Dobra, to my sobie tutaj pochodzimy, pogenerujemy trochę świata. A w następnym odcinku do Was wrócimy. Mam nadzieję, że już znajdziemy jakieś miejsce. O, znalazłam dla Ciebie koper. Przy tej lepiance. No już.
Super.
Znajdziemy jakieś miejsce i powiemy, jakie mamy tutaj plany. Szkoda, że się żegnam się sama i że żegnam się w lepiance. Siema. Nie żegnam się sama.
Siema.
Uuu. Dobra, to był ze mną Buli, czyli Sebastian, założyciel, właściciel serwerów, które mamy. No, pożegnaj się ładnie.
No na razie.
Lupnij dupkę.
Jak to się robiło? Tak dawno nie grałem w Minecrafta.
No shift, ale nie do mnie. Do widzenia się z Państwem. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia, papa. No, patrzcie, jaki foch. <laughs>